Witam Państwa serdecznie, nazywam się Asia Bożek i jestem kosmetologiem. Chciałam krótko opowiedzieć Państwu o mojej codziennej pielęgnacji z marką LPG. Oczywiście zawsze należy zacząć od oczyszczenia skóry. Ja w tym celu wybieram płyn micelarny właśnie marki LPG, który ma neutralne pH, więc nie będę musiała nakładać później toniku. Również nie pozostawia uczucia lepkości na skórze, dzięki czemu nie muszę go zmywać, co oszczędza mój czas. Jednak najbardziej lubię go za jego działanie, które wynika oczywiście ze składników aktywnych w nim zawartych. Pierwszym ze składników aktywnych jest wodny ekstrakt z kolcolistu europejskiego. Będzie on powodował syntezę i uwalnianie beta-endorfin z keratynocytów oraz neuronów czuciowych w obrębie naszego naskórka, co da mojej skórze uczucie ukojenia, złagodzenia podrażnień. Drugim składnikiem aktywnym jest 3% Aqua Axel. Jest to pochodna glukozy pochodząca z pszenicy, która ma działanie mocno higroskopijne, które również zapobiega ucieczce wody z naszego naskórka, a to z kolei ochroni naszą skórę przed agresywnymi czynnikami środowiska zewnętrznego. A więc mam przygotowane waciki, nakładam i czuję piękny zapach. Zapach, który stworzył Christian Dior, który jest w każdym kosmetyku właściwie właśnie tej marki i powoduje, że wcale nie mam ochoty zapominać o codziennym demakijażu mojej skóry, nawet kiedy jestem mocno zmęczona. Moim pierwszym krokiem, jeśli chodzi o pielęgnację, będzie nałożenie serum Anti-Aging Renewal Serum. Jest to aż 22% kompleks regenerujący w oparciu o kwas hialuronowy pochodzenia biotechnologicznego. Jego działanie będzie mocno odżywcze, również zwiększające nasze nawilżenie, wygładzające zmarszczki czy poprawiające strukturę skóry, nadając jej promienny wygląd. Jak go aplikować? Przekręcamy, naciskamy w celu dostania się do pipety produktu. Odkręcam. Różowy kolor z takimi mikroperełkami. Nakładam. Bardzo aksamitna, delikatna formuła szybko się wchłania. Mogą Państwo porównać jedną i drugą.
Moją dłoń. Jest ona gotowa na drugi krok. Drugim krokiem będzie krem z tej samej linii, czyli z linii Gold. Jest to Anti-Aging Renewal Cream o takim samym działaniu. Jednak konieczne jest, aby już po tym serum nałożyć, przykryć go kremem. Jak będą go Państwo używać, proszę zwrócić uwagę na wieczko i przekręcić w kierunku tej kropli. Będzie tutaj też takie charakterystyczne kliknięcie. Wtedy naciskam. Wychodzi odpowiednia ilość produktu. Działanie, pomimo tego, że bardzo mocno odżywcze, nie obciążające skórę. Polecam tą linię osobom po zabiegach uszkadzających skórę, czy to po zabiegach laserowych, nieablacyjnych, czy ablacyjnych, gdzie jesteśmy nastawieni na długą jej regenerację, na jej przebudowę w celu jeszcze zwiększenia efektów zabiegowych w gabinecie. Kolejnym krokiem, moim faworytem jest Eye and Lip Contour Cream. Jest to kombinacja aż 30% kompleksu LPG ze specyficznymi składnikami dla oczu i ust. Niech Państwo zwrócą uwagę na tą końcówkę. Ona chłodzi. Powstała z 4 stopów metali stosowanych w chirurgii, aby również nie miała działania uczulającego. Nakładamy rano takimi płynnymi, rano i wieczorem, ale rano szczególnie z uwagi na obrzęki, płynnymi ruchami na zewnątrz. Ta końcówka jest zimna, przynosi duży komfort. Również będzie miał działanie unoszące górną powiekę, działanie przeciwzmarszczkowe. Jednak, tak jak wspomniałam o obrzękach, ja go wybieram też głównie z uwagi na tendencję moją do powstawania cieni obrzęków, co powoduje ich zminimalizowanie rano. Z tyłu mają Państwo przycisk, który trzeba nacisnąć w celu wydostania się produktu. Jest to opakowanie airless, czyli nie ma prawa tam dostać się żadne powietrze, dzięki czemu nie musimy wkładać swoich palców do środka. Jest to wszystko bardzo mocno higieniczne. Możemy wykorzystać w pełni cały produkt.